Fotograficzny program bez nazwy w terenie targowym, 20. targi łódzkie, fotograficzne, ale nie tylko. A jak mówimy o fotografii, mówimy o wideo, mówimy o filmie, to musimy powiedzieć też o monitorach. Jest ze mną tutaj Paweł Waszniewski z firmy Eizo.
Cześć.
Powiedz mi proszę, bo co jakiś czas rozmawiamy o monitorach i zawsze jest the best, the best, najlepsze i teraz twierdzisz, że znowu macie coś lepszego.
No cóż, technologia się rozwija i za każdym razem no jest coś nowszego, no zawsze jest jakiś przynajmniej pół kroku, jeżeli nie krok do przodu. No i tak jest w przypadku no, tych monitorów, które teraz pokazujemy.
To ile tych kroków do przodu zrobiliście?
No powiedzmy jeden. Jest nowa matryca użyta w tym monitorze, jest zdecydowanie głębsza czerń, bardzo głęboka, również przejścia tonalne od tej najgłębszej czerni są świetnie odwzorowane, dlatego tutaj ten monitor jest specjalnie polecany do fotografii, do tej fotografii takiej najbardziej, można by powiedzieć, artystycznej, gdzie te wszystkie przejścia tonalne, te największe szczegóły są istotnymi rzeczami.
No dobrze, mówisz, że nowa matryca, ale na czym polega ta nowość? Jak to wcześniej były świetlówki, tam później były diody, a teraz co jest?
No teraz są diody, świetlówki już są, że tak powiem, zakazane i nie można sprowadzać monitorów do Europy ze świetlówkami, w związku z czym w tej chwili mamy podświetlenie LEDowe, tylko kwestia jest nowej matrycy, wszedł nowy producent matryc, Eizo skorzystało z ich i no, efekt jest naprawdę rewelacyjny.
Dobrze, jakieś parametry tego monitora, czym on się charakteryzuje? 8K, 10K?
<laughs> Nie no, spokojnie, znowu to nie chodzi o wyścig jakiś na ileś tam K, no bo wiadomo 4, 5K i tak dalej, i tak dalej. Słyszy się o 8K. Nie, to jest monitor dla, nazwijmy to śmiertelnika, to znaczy to jest 27 cali, 2560 na 1440. Akurat taki fajny, taka fajna przekątna, taki fajny rozmiar, więc to bez żadnych jakichś szaleństw. Chodzi o to, żeby były po prostu bardzo dobrze odwzorowane kolory, żeby zachować tą wierność maksymalną. No i
Powiedziałeś monitor dla śmiertelnika, to jak to wygląda w waszej klasyfikacji monitorów? No i przy okazji to ile ten śmiertelnik musi na to cudo wydać?
jest to średnia półeczka, najniższa półeczka to jest CS-y, potem mamy właśnie CG, a ta najwyższa półka no to są monitory CGX, a w zasadzie nawet jeszcze powiedzmy można powiedzieć wyżej, to są te monitory 4K, no ale to jest półka ze względu, no to najwyższa ze względu na rozdzielczość, a nie ze względu na jakieś tam dodatkowe funkcje, bo elektronika sterująca jak gdyby jest taka sama, czyli te wszystkie układy wyrównujące jasność, kolorystykę, stabilizujące, to wszystko jest w tych wszystkich monitorach, także tutaj mamy ten...
Czyli to tak ile?
Oj, nie pamiętam, muszę zajrzeć. <laughs>
Ceny tylko w sklepach. <laughs>
Nie, znaczy to jest monitor, który dopiero w zasadzie wchodzi do sprzedaży. To jest jeden z tych pierwszych egzemplarzy. To jest w granicach 8000 brutto, z tego co pamiętam.
No, czyli tak czy inaczej. Jak to jest z kalibracją? Bo zawsze jak rozmawiam o monitorach, no to gdzieś tam ten wątek kalibracyjny się pojawia. Jak to wygląda w przypadku w takim razie tej klasy monitorów?
Znaczy, no jest to błąd, który no, teoretycznie ludzkie oko już nie wychwyci, więc to jest ten delta E poniżej 3 i to jest błąd no, nierozpoznawalny przez ludzkie oko. I a kwestia samej kalibracji, no musimy zrobić tą kalibrację, no bo po pierwsze musimy zmusić monitor do świecenia tak jak my chcemy, czyli to jest kwestia jasności, temperatury barwowej, bieli, gamma, prawda, ale również po kalibracji musi być stworzony ten profil barwny, czyli informacja dla systemu operacyjnego, z czym mamy konkretnie do czynienia. To nie tylko kwestia jest jakiejś tam serii monitorów czy producenta, ale tego konkretnie egzemplarza monitora.
Ale to chcesz powiedzieć, że tu nie ma wbudowanego kalibratora?
Nie, nie, i tutaj jest, w tym monitorze jest budowany, seria CG ma budowane kalibratory, więc można i zarówno tą pierwszą kalibrację, jak te kolejne kalibracje, w zasadzie sprawdzenia, można wykonywać automatycznie tutaj przy pomocy tego budowanego kalibratora. Nie trzeba już dokupywać nic więcej.
Dobrze, tutaj powiedziałeś o jego rozdzielczości. Ona jest większa niż w tej chwili popularne HD. Natomiast powiedz mi proszę, tak nawiążę trochę do tych większych rozdzielczości. Jak użytkownik może sprawdzić, czy jego komputer, a dokładnie jego karta graficzna pociągnie tą rozdzielczość? Znaczy w sensie, czy wyświetli obraz tą rozdzielczością na odpowiednim poziomie jakościowym?
Znaczy, no sądzę, że w tej chwili wszystkie nowe komputery, czy to stacjonarne, czy to notebooki, no już są w stanie pociągnąć tą rozdzielczość. Z 4K mogą być problemy, ale właśnie z tą rozdzielczością 2560 na 1440 nie powinno być problemów. No wyjście oczywiście cyfrowe, czy to HDMI, czy DisplayPort, no ale to już jest w zasadzie standard, także nie powinno być żadnych problemów. No ze starszymi notebookami, no tak, ale to mówimy powiedzmy o jakichś nowych zakupach sprzed roku, czy nawet dwóch, sądzę, że nie powinno być żadnych kłopotów.
Okej, dobra, dziękuję bardzo za tą informację. Czyli krótko rzecz ujmując, nawet jeżeli mam jeszcze sprawny monitor, to powinienem myśleć o jego wymianie, tak?
No, <laughs> nie no, nie chodzi o to, żeby przez cały czas coś kupować nowego, no bo nigdy się nie dogoni pewnych rzeczy, prawda? Ja też w pewnym momencie tak chciałem coraz lepszy komputer, ale stwierdziłem, że no spokojnie, spokojnie, można wydać każde pieniądze, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dopasować to do naprawdę realnych swoich potrzeb. Dlatego, nie wiem, zapraszamy czy tutaj na targi, czy do nas tam do siedziby w Warszawie, żebyście Państwo sobie mogli obejrzeć każdy monitor. Proszę przyjechać z własnymi pracami, które będzie można wyświetlać na tych monitorach, porównać i wtedy dobrać odpowiedni monitor no, do takich zastosowań, jakie jakie mamy, prawda? No bo można wydać każde pieniądze, no ale to nie o to chodzi do końca.
No dobrze, powiedziałeś, że można obejrzeć te monitory w Warszawie, to może w takim razie powiedz, na jakiej zasadzie się to odbywa.
Galeria Eizo to jest, można się umówić albo poprzez na stronie Alstora bądź eizo.pl można umówić się na taką wizytę. Znaczy generalnie przez cały czas jesteśmy od godziny 9 do 17 do dyspozycji, no ale lepiej powiedzmy zadzwonić się w jakiś tam sposób umówić. Wszystkie monitory do dyspozycji są, możemy podłączyć, są podłączone do komputerów, kwestia zgrania swoich prac czy programy edycyjne i wtedy się pobawić.
No jest to, zapraszamy w takim razie do korzystania z takiej opcji, bo jednak wydanie paru tysięcy złotych wymaga wcześniej sprawdzenia produktu.
Oczywiście, że tak i dlatego cała seria tutaj monitorów mamy na wystawie, ale również bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy do nas, do galerii, do obejrzenia tych produktów, do zapoznania się z procesem kalibracji. Wszystko opowiemy. O to chodzi, żeby po prostu być już pewnym, że to jest ten wydatek tych kilku tysięcy złotych, no bo niestety to jest taki wydatek, że to są dobrze wydane pieniądze. Gwarancja 5 lat, produkt japoński.
Okej, to w takim razie zapraszamy tutaj do Łodzi. Łatwo was znaleźć, bo jesteście zaraz przy wejściu, nie sposób nie trafić, to na pewno. I po targach to już do biura w Warszawie.
Tak, zapraszamy, naprawdę bardzo serdecznie zapraszamy i zachęcamy do wszelkiego kontaktu z nami.
Także pytajcie w biurze o Pawła Waszniewskiego i opowiem wam wszystko o monitorach. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.